Celem obchodów Światowego Dnia Pszczół jest podkreślenie znaczenia tych pożytecznych owadów w ekosystemie oraz ich ogromnej roli w pozyskiwaniu żywności. Niestety populacje pszczół w Polsce i na całym świecie maleją. Zmiany klimatyczne i urbanizacja terenów powodują, że tracą one źródło pożywienia oraz siedliska. Niektóre kolonie giną z powodu pestycydów czy szkodliwych pasożytów.
Idziemy tak. Co będziemy robić? Idziemy, Martyna. A co tutaj mam w rączce? Tak, będziemy go wieszać.
A jak myślicie, po co są domki?
Do chłopaków to chodźcie, idziemy dalej, przed siebie.
<laughs> Tak, owady miały dom, oczywiście.
Pszczoła miodna to tylko jeden spośród 20 tysięcy gatunków tych owadów. Wszystkie żywią się nektarem i pyłkiem kwiatowym, jednocześnie zapylając rośliny. Około 80% roślin uprawnych wymaga zapylenia, by mogło owocować, takich jak jabłonie, czereśnie, maliny czy truskawki, a także drzewa, wierzby, klony czy topole.
Pszczółki przenoszą ten nektar i pyłki przenoszą z kwiatka na kwiatek, przez to <laughs> tak, nie siadamy, na razie polatamy. Tak, już swoim pyłkiem latacie.
Wiadomym jest, że ludzie do życia potrzebują pszczół, a aby pszczoły mogły żyć, potrzebują roślin miododajnych. Z okazji ich święta z uczniami ze Szkoły Podstawowej Specjalnej nr 176 w Łodzi oraz przedszkolakami z Radosnego Rozwoju postanowiliśmy zrobić pszczołom prezent i wysialiśmy łąkę pełną miododajnych roślin oraz umieściliśmy domki lęgowe i poidełka w ich pobliżu. Wszyscy uczestnicy otrzymali dyplom przyjaciela pszczół.
Okej? Ja wiem, że chcesz spróbować.
No, pomóżcie sobie. Tutaj wszyscy chcą wieszać. To dobra, teraz weźmiemy następny. No, dajcie radę.
Super!
Pyłki, ale ze swoim pyłkiem nie zapominacie o pyłkach, bo są bardzo ważne. Gdzie mamy te pyłki? No to ktoś zgubił swój pyłek, jakaś...
Super, rewelacja!
A to będzie dla takich owadów i dla pszczółek, będą sobie tu wchodzić.